Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym BojToku.
Cześć, jest z nami Dem, to jest taki śmieszny koleś z internetu, na pewno zaraz powie coś śmiesznego.
Tak, na pewno.
Cześć.
Tak. Porozmawiamy sobie dzisiaj na dwa tematy. Pierwszym z nich będzie film Snowpiercer.
You're still determined to push ahead.
Snowpiercer, czyli debiutancki, znaczy debiut anglojęzyczny koreańskiego reżysera.
Bong Joon-ho. Czekaj, Bong Joon-ho. Ho, ho, okej, po prostu źle czytam.
Okej.
I ty widziałeś jego poprzednie filmy.
Madea to jest y, ciężki dramat o matce opiekującej się e, niedorozwiniętym chłopakiem. E, po tym wiem, że Snowpiercer to nie jest po prostu dziwny wypadek, że to okazało się, że to jest dobry film.
Mhm. Powiedzmy tak ogólnie, to jest film o pociągu, pociągu w takim postapokaliptycznym świecie, zamrożonym tam z jakiegoś powodu, nie będziemy wnikać. No i film jest strasznie dziwny, nie?
Znaczy on jest, jest to e, jakiś tam postapokaliptyczny science fiction, ale trochę takie w duchu Terry'ego Gilliama mi się bardzo skojarzyło właśnie z dwunastoma małpami i, i tymi właśnie fantastycznymi filmami Gilliama, które właśnie mają, których dużo jest takich surrealistycznych momentów, które właśnie też są w Snowpiercerze, że czasami nie, nie bierzemy tego, co się dzieje tak jakoś bardzo dosłownie.
Nietypowy.
To nie jest takie, jest, sytuacja jest poważna, jest postapokaliptyczna i tak dalej, ale momentami, no, jak, jak na przykład Tilda Swinton, która jest świetna w tym filmie i w ogóle niesamowicie zrobiona, wygląda paskudnie, ee, się pojawia i przemawia, to, to, są, to, to, to jest absurdalne trochę, to jest wręcz śmieszne to, co to, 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 się, to się wydarza na ekranie.
Tak.
Tak, to jest w ogóle bardzo dziwne, dlatego że ten film nie zaczyna się tak, jakby miał być taki ujmowany w cudzysłów. E, dlatego, że zaczyna się poważnie, tam ci biedni ludzie, którzy tam próbują walczyć o swoje w tym pociągu, nie znają świata poza tym. I potem im dalej ten film idzie, tym bardziej się wkrada to... To jest tak, jakbyś rozmawiał z osobą, która jest...
Hmm.
Rozmawiasz sobie z osobą, dyskutujecie sobie i nagle... A, kiedy ty założyłeś majtki na głowę?
Wiem, on powie coś śmiesznego. Z tym wam się, bo, bo oprócz Terry'ego Gilliama powiem wam, jakie mam jeszcze jedno skojarzenie z tym filmem. Jest to BioShock.
Bioshock.
Hmm.
Okej. Mnie się...
Znaczy chodzi ci o walkę klas?
Eee, wiesz co, nawet takie pojedyncze sceny, kiedy pojawiają się na przykład już pod koniec ci ludzie e, z imprezy, że tak powiem. E, to trochę mi to przypominało i też, i też e, jakby postać e, Wilforda, prawda, e, konstruktora, właściciela pociągu.
No tak, tak. A to takie... Mnie się to z Matrixem z kolei skojarzyło trochę.
Też. To jest tak, no bo to jest e, trochę taki, nie wiem jak nazwać do końca ten, e, ten taki specyficzny gatunek, znaczy, e, chodzi o bohatera, który Znajduje się w jakiejś takiej antyutopii, powiedzmy to, i przenika kolejne warstwy <laughs> tego, tego co, jakby co za tym stoi wszystkim. I to i Snowpiercer, i tak samo BioShock i Matrix to chyba wszystko mają.
Okej, okej. No ale też tutaj ciekawym punktem odniesienia jest kino azjatyckie, nie? Bo ten film jest taki, jak w kinie azjatyckim, jest strasznie brutalny i właśnie taki też trochę specyficzny.
Tak, chociaż on, ja myślę, nie możemy go nawet traktować do końca jak kino azjatyckie, bo on w tym wypadku, znaczy możemy na to tak patrzeć, że to jest faktycznie e, azjatycki film, tak jakby Azjata myślał, że robi się blockbuster. <laughs> To jest tak, robimy wielki kinowy film, wylatuje oknem cała logika czy coś, dorzucimy sobie tam potem, zrobimy mnóstwo twistów i tak dalej.
No tak, tak.
Ale jest też, jest też, wydaje mi się, coś takiego europejskiego w tym filmie, który zresztą oparty jest na, czego dowiedziałem się już po obejrzeniu, na francuskim komiksie z lat osiemdziesiątych. Eee, oczywiście go nie, Dem ewentualnie mógł go czytać, ale też pewnie nie czytał.
Nie, nie, nikt tego nie czytał.
Nikt tego nie czytał. Ogólnie to był trochę inny film niż się spodziewałem. Ja się spodziewałem, że on będzie bardziej właśnie azjatycki. Chcę też właśnie w ogóle powiedzieć, że, że koreański reżyser, ale obsada ogólnie anglojęzyczna. Jest Chris Evans, czyli obecny Kapitan Ameryka w głównej roli, jest William Hurt, Richard Duval i no i oczywiście Tilda Swinton, o czym już wspominałem.
Bardzo ładny ten film wizualnie jest.
Mm.
Ciekawie zrobiony.
Ja, no właśnie bardzo ciekawe to jest, właśnie to jest, to, to, to go odróżnia gdzieś od tego zwykłego, standardowego. Widziałem Kapitana Amerykę, wszystko jest po prostu, wiesz, pod linijkę, tak jak należy, to, to, tak, tak jak należy realizować film. A tu masz takie zabawy światem, gdzie każdy y, wagon jest jakby swoim własnym ekosystemem i wiesz, i budujesz cały swoją własną
Tak, tak.
Tak, to w ogóle jest taki, taka konstrukcja e, jak w grach beat'em up na tej zasadzie, że nie wiadomo, co jest w następnym ekranie.
tą.
Mhm.
Bo ci, może warto powiedzieć, że ludzie w Snowpiercerze, czyli w tym futurystycznym pociągu, który zawiera ostatnie pozostałości ludzkości, przebijają się do lokomotywy, ponieważ są uciskani przez tych bogatszych z przednich przedziałów i przechodzą z, kolejne, z jednego wagonu do następnego i nigdy nie wiedzą, co będzie za drzwiami.
No. Tak.
Czy to nasza stacja?
Wysiadamy tutaj? No w sumie tak już kończymy.
To chyba nasza stacja.
Możemy ten... Jak chcecie sobie zobaczyć Snowpiercera albo jakiś inny fajny film, to możecie skorzystać z promocji Środy z Orange, gdzie po wysłaniu S M S-a macie dwa bilety na film w cenie jednego, więc zapraszamy.
Drugim tematem tego odcinka BojToku będzie po prostu Outkast, e, dlatego że występują na Orange Warsaw Festiwalu w tym roku i jak wspominaliśmy w jednym z poprzednich odcinków, no to jest główny powód, żeby się na ten festiwal wybrać. E, jest to część e, tej trasy całej powrotowej Outkast, którzy Przestali występować razem, no a teraz znowu, znowu to robią i ten festiwal w ogóle jest taki pełen e, różnych gwiazd, które powracają, różnych rzeczy z lat dziewięćdziesiątych, no i Outkast jest chyba naj, najfajniejszą zajawką z tego wszystkiego.
No najciekawsze, najciekawsze. No i uznaliśmy, że z tej okazji wam opowiemy, dlaczego tak uważamy. No od czego tu zacząć? Czym jest Outkast?
Czym, no.
Outkast jest duetem hip-hopowym, który reprezentuje styl, który się nazywa Dirty South.
No bo to, to też może trochę mało powiedziano, bo Outkast to jest też coś szalenie eklektycznego, wydaje mi się, i e, trudnego do objęcia jakimś, jakimś jednym terminem. No Dirty South rzeczywiście pod tym względem, e, o, o co w ogóle chodzi? Chodzi o to, że to jest, że oni są z Atlanty, oni są z południa i jak zaczynali jeszcze w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, no to południe Stanów nie kojarzyło się za bardzo z hip-hopem, wydaje mi się. No bo jednak, wiesz, wybrzeże zachodnie, wybrzeże...
Hip-hop był bardzo, tak bardzo, bardzo spolaryzowany właśnie między wschód i zachód.
Tak, wschód i zachód, to tutaj goście, goście z południa. E, I to zawsze, i zawsze oni się wyróżniali, nawet wydaje mi się, e, potem jak ten, jak okrzepł jakoś ten południowy rap, było coraz więcej jakichś rzeczywiście e, rzeczy z, z południowych Stanów, e, no to, no to pojawił się Lil Wayne i jego ziomki i to jest zupełnie też inny styl, wydaje mi się.
No był to na początku taki duet rapowy w bardzo ścisłym rozumieniu tego terminu. To ich, ich debiut jest płytą hip-hopową, powiedzmy.
Jest to, jest to tak.
Najbardziej hip-hopowa z ich płyt i potem jakby przez, przez lata z kolejnymi wydawnictwami oni się jakby no, rozwijali muzycznie, brali coraz więcej różnych rzeczy, różnych stylów.
Bo w ogóle powiedzmy, kto to jest, prawda? No nie, nie powiedzieliśmy, bo e, duet e, Andre trzy tysiące i e, Big Boi. E, oni w ogóle zaczynali w bardzo młodym wieku. E, Southern e, Playalistic Cadillac Music, pierwsza płyta e, wyszła, jak oni mieli jakoś po dziewiętnaście lat, więc naprawdę bardzo, bardzo młodzi ludzie. I e, o ile z początku właśnie jeszcze na tym albumie można jakoś nawet te głosy może pomylić, jeśli ktoś się bardzo nie wsłuchuje i też no, podobny jest też temat, tematy są podobne poruszane przez nich, czyli generalnie są jeszcze, są też jakieś takie kawałki o dealowaniu i takie właśnie troszeczkę gangsterskie, jest słynny singiel Players Ball pierwszy na tej płycie. To właśnie później coraz bardziej to się różnicuje i mamy Big Boya, który jest tym e, takim powiedzmy bardziej jakoś tam, nie chcę powiedzieć przyziemnym, ale takim trzymającym się ziemi, e, takim troszeczkę pimpem, e, a z drugiej strony Andre,
No a Andre z kolei jest od, odjechanym, dziwnym hipisem.
hipisem. Teraz nawet gra Jimiego Hendrixa w filmie biograficznym o Hendrixie.
No właśnie i to zarówno na gruncie muzycznym, jak i wizerunkowym, bo też Big Boi jest, no jak popatrzysz na jego zdjęcia, to to jest taki, mhm. taki amerykański raper, powiedzmy, wizerunkowo. Natomiast Andre jest bardzo odjechany stylistycznie i na, mu na muzykę to też się jakoś tam tłumaczy, no bo właśnie dwupłytowy album, do którego nawiązałem, Speakerboxxx The Love Below, każdy z nich zrobił po jednej płycie w tym dwupłytowym albumie i właśnie ta część Big Boya jest taka Hip-hopowa, nie że konserwatywnie hip-hopowa, ale jest hip-hopowa, natomiast płyta Andre już jest bardziej R and B.
No jest tam oczywiście słynny przebój Hey Ya i, i, i to już jest taki okres, że właśnie naprawdę byli mocno mainstreamowo rozpoznawalni, między innymi dzięki temu zresztą świetnemu singlowi. E, I to jest właśnie utwór e, Andre z jego, z jego płyty, czyli z, z Love Below. E, A troszeczkę w cieniu zawsze pozostaje jednak to Speakerboxxx, które tak naprawdę jest rewelacyjnym hip-hopowym albumem e, i tam w, w masa w ogóle gwiazd się pojawia, gości, co i też to jest zabawne w kontekście tego, że, że ta płyta pozostaje w cieniu tej, tej drugiej, mimo że to jest jeden z najbardziej chyba naszpikowany e, gwiazdorskimi featuringami album hip-hopowy poprzedniej dekady. I też jest świetny moim zdaniem i, i to jest nawet lepszy niż, niż, niż The Love Below, który jest e, może ambitne i Andre próbował dużo różnych rzeczy zrobić, ale, ale ja dzisiaj wolę słuchać sobie tej płyty Big Boya.
No ale... Mhm. No ale też dodajmy, że ten dwupłytowy album jest najlepiej sprzedającym się albumem hip-hopowym w historii Stanów Zjednoczonych, więc jakby ta, ta, tak, tak.
Robiłeś research, okej.
I to jest, i to jest ciekawe, bo Outkast jakby cały czas tak intuicyjnie uważa się za taki trochę nie mainstreamowy zespół. Znaczy oni są mainstreamowi właśnie jak najbardziej, tylko że cały czas mają tę otoczkę czegoś, co istnieje tak trochę z boku mhm. takiego głównego nurtu muzyki. I tymczasem właśnie oni sprzedali więcej niż najlepiej sprzedający się album Tupaka, więc tu mamy takich oczywistych klasyków rapu, prawda, a z drugiej strony jest Outkast, który trochę dekonstruuje tę muzykę i okazuje się, że oni są w samym środku tego mainstreamu.
Gdyby, gdyby ktoś chciał zacząć teraz poznawać Outkast przed tym koncertem, który mam nadzieję będzie rewelacyjny, bo podobno bardzo dobre grają te, te, te koncerty teraz, no to myślę, że, że ATLiens to właśnie taka płyta, od której, od której najlepiej zacząć, ale w ogóle polecam, e, polecam wszystkie tak naprawdę, bo z wyjątkiem ostatniego albumu Idlewild, który jest soundtrackiem do, e, do filmu, który oni zrealizowali, więc to miał taki, taki najambitniejszy być projekt, bo i filmowy, i muzyczny. I to jest, no to nie jest najlepsza płyta Outkast, powiedzmy sobie szczerze.
Myślę też, że debiut może nie być najłatwiejszy dla ludzi, którzy jakoś nie siedzą w tym klimacie, no bo to jest właśnie płyta rapowa po prostu, no taka.
Ale wiesz co, ale, ale, ale też właśnie ja bym chciał też może zwrócić uwagę na, na tę płytę, bo ona jest często, często jakoś tak omijana, mało się o niej mówi, a to jest moim zdaniem jedna z najlepszych płyt rapowych lat dziewięćdziesiątych i mówię to, mówię to z czystym sumieniem.
Ona słychać, że jest jeszcze z takim małym rozmachem robiona w porównaniu do ich późniejszych rzeczy.
No tak, jak masz eighty eighty Aliens, gdzie tam na początku masz, wiesz, od, odlot w kosmos i później dzieją się rozmaite rzeczy, jest pełno, wiesz, jakichś rzeczy yy, tam nawiązujących do jazzu i tak dalej, to rzeczywiście można by tak powiedzieć, ale, yy, ale to i tak jest jeden z najlepiej zarapowanych chyba albumów lat dziewięćdziesiątych i też yy, bity są naprawdę super. I, i też to są, jest bardzo melodyjna muzyka, wydaje mi się, i przystępna.
No z grubsza w takim razie, wiecie, jeśli to was przekonuje, to na pewno warto się wybrać, zobaczyć ich na żywo, a przynajmniej sobie posłuchać, po prostu e, poznać, bo to jest ważny zespół we współczesnej muzyce. No dobrze, to dziękujemy wam bardzo za uwagę, za oglądanie kolejnego BojToku. Dziękujemy Demowi za to, że nas odwiedził.
I do zobaczenia za dwa tygodnie w następnym odcinku.
Pa.
Closer, see, roses really smell like boo boo. Yeah, roses really smell.